Witam Was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Dzisiaj kolejny odcinek historyczny, zajmiemy się pancernikiem Scharnhorst. Zapraszam. Na wstępie zaproszę Was jeszcze na mojego Discorda, link znajduje się w opisie. Pancernik Scharnhorst to pierwszy z dwóch okrętów tej serii. Wstępnie Scharnhorst oraz Gneisenau miały zostać okrętem czwartym oraz piątym serii pancerników kieszonkowych klasy Deutschland, lecz wodowanie przez Francuzów szybkich pancerników zmieniło plany Niemców. Zrezygnowali oni z budowy czwartego i piątego okrętu klasy Deutschland na rzecz większego i silniejszego okrętu. Tak powstaje klasa Scharnhorst. Powstaną dwa okręty tej klasy, Scharnhorst oraz Gneisenau. Stępkę Scharnhorsta kładą jako pancernik kieszonkowy jeszcze 14 lutego 1934 roku. Po zmianach, już jako pancernik, kładą stępkę jeszcze raz, 15 czerwca 1935 roku. Scharnhorst wodowany zostaje 3 października 1936 roku, wchodzi do służby 7 stycznia 1939 roku. Podczas budowy rozważano, jaki kaliber dział zamontować na pancernikach. Czy zamówione już wcześniej wieże z działami 283 mm, tak, czy tak jak to inne kraje zachodnie robiły, większego kalibru, patrzcie francuskie 330 bądź brytyjskie 381. Zaważyła decyzja polityczna, gdyż przypuszczano, że zastosowanie większych dział może zaniepokoić Brytyjczyków, z którymi Niemcy negocjowały umowę morską. Na potrzeby właśnie tej umowy podano fałszywą wyporność okrętów klasy Scharnhorst. System opancerzenia pancerniki przejęły z krążowników liniowych typu Ersatz York, które swoją drogą trafiły w najnowszej aktualizacji do gry. Zastosowano wysokociśnieniowe kotły i turbiny parowe, utrzymano oddzielną artylerię przeciwlotniczą i dodatkową. Przy budowie wykorzystano nową stal pancerną, która była przystosowana do spawania zamiast nitowania. Pancerz stanowił 40% wyporności okrętu. Co ciekawe, w 1943 roku wyporność wynosiła 32 tysiące ton. Tak więc widzicie, 40% to sam pancerz, no to jest naprawdę bardzo dużo. Pancernik posiadał potężną siłę ognia. Trzy wieże główne, w każdej trzy działa 283 mm, 12 dział 150 mm, 14 dział 105 mm, 16 działek 37 mm, 10 działek 20 mm. W 1941 roku dozbrojono pancernik w 6 wyrzutni torpedowych, dwie po 3 wyrzutnie oraz domontowano 34 działka 37 mm. Co ciekawe, wyrzutnie torped pochodziły z krążownika Nuremberg, który swoją drogą też jest w grze. Załogę stanowiło 1968 marynarzy i oficerów.
Po przyjęciu do służby załoga Scharnhorsta przechodziła szkolenie na Bałtyku. Po ćwiczeniach pancernik został odesłany do stoczni, by przejść poprawki. Zmieniono kształt dziobu oraz zamierzano zwiększyć siłę ognia pancernika. Planowano wymienić jego wieżę z działami 283 mm na wieżę z działami 380 mm. Jednakże przezbrojenie okrętu trwałoby zbyt długo, więc porzucono ten pomysł. Finalnie zamówione wieże 380 mm trafiły do budowanego w tym okresie pancernika Bismarck. Wybuchła wojna, a Scharnhorst wraz ze swoją siostrzaną jednostką Gneisenau zostaje wysłany na swój pierwszy bojowy rejs. Pancerniki zostaną wysłane na południe od Islandii, by atakować jednostki brytyjskie. Tam nasz bohater zatapia pierwszą swoją ofiarę, krążownik pomocniczy HMS Rawalpindi. Pancernik Scharnhorst oraz Gneisenau uczestniczą w inwazji na Norwegię. Dwa pancerniki zostaną przydzielone do pierwszej grupy, która miała dostarczyć żołnierzy do Narwiku, norweskiego miasta, które było kluczowe dla każdej ze stron. Wczesnym rankiem 9 kwietnia 1940 roku Scharnhorst i Gneisenau napotykają brytyjski krążownik liniowy HMS Renown. Załogi niemieckich okrętów zajęły stanowiska bojowe. 30 minut po wykryciu nawigatorzy na Scharnhorście dostrzegają błysk dział brytyjskich. Celem była siostrzana jednostka. Niemieckie załogi odpowiadają ogniem. Gneisenau zostaje uszkodzony, zaś radar Scharnhorsta uległ awarii, co uniemożliwiło skuteczne prowadzenie ognia. Oba niemieckie okręty uszkodzone zostały zmuszone do zerwania kontaktu z Brytyjczykami. Niemcy wykorzystali swoją prędkość, jednakże wzburzone morze oraz duża prędkość Niemców przyczyniły się do kolejnych awarii. Przednia wieża Scharnhorsta została zalana oraz u obu pancerników zaczęły pojawiać się problemy z turbinami, przez co musiały one zwolnić. Bezpiecznie docierają do Niemiec 12 kwietnia o godzinie 22. 4 czerwca 1940 roku Scharnhorst oraz Gneisenau opuszczają Wilhelmshaven, by 4 czerwca 1940 roku Scharnhorst oraz Gneisenau opuszczają Wilhelmshaven, aby powrócić do Norwegii. Dołącza do nich ciężki krążownik Admiral Hipper oraz 4 niszczyciele. Cel wyprawy: przerwanie alianckich wysiłków zaopatrzeniowych wojsk alianckich. 8 czerwca pancerniki wykrywają brytyjski lotniskowiec HMS Glorious oraz jego niewielką eskortę, niszczyciele Ardent oraz Acasta.
Niemcy rozpoczynają ostrzał o godzinie 17:45. Około 10 minut po rozpoczęciu ostrzału Glorious zostaje trafiony w pokład, wybucha pożar. Następne salwy z pancerników trafiają w mostek, na którym ginie dowódca lotniskowca. Eskorta nieskutecznie próbuje ukryć Gloriousa w zasłonie dymnej. Niemcy, posiadając radar na Scharnhorście, mogą bez problemu śledzić lotniskowiec. Około godziny 19 po ciężkim ostrzale Glorious zostaje posłany na dno. Niszczyciele brytyjskie nie pozostawiają Niemców bez odpowiedzi, Acasta wypuszcza torpedy, jedna ugodzi w Scharnhorsta. Dwa samotne niszczyciele nie mają szans z potężnie uzbrojonymi pancernikami, oba zostaną zatopione. Niemcy uporali się z zalaniem. Jedna wieża na Scharnhorście zostaje unieruchomiona, 48 ludzi ginie. Zalanie spowodowało pięciostopniowy przechył i zwiększyło zanurzenie rufowe o prawie metr. Maszynownia została uszkodzona przez zalanie, prawy wał śrubowy został zniszczony. Poważne uszkodzenia zmusiły Scharnhorsta do wycofania się do Trondheim celem wykonania tymczasowych napraw. Pancernik zostaje wykryty przez Brytyjczyków i 2 dni po dotarciu do Trondheim zostaje zbombardowany. Nalot nie udaje się. Brytyjczycy wysyłają pancernik Rodney, który swoją drogą również trafił w najnowszej aktualizacji do drzewka brytyjskiego. Rodneya ma wspierać lotniskowiec Ark Royal, który 13 czerwca wysyła bombowce nurkujące Skua, aby zaatakowały pancernik. 8 Skół zostaje zestrzelonych przez niemieckie myśliwce. Pozostałe 7 przedzierają się przez obronę przeciwlotniczą. Z 7 bomb trafia tylko jedna, nie powodując żadnych zniszczeń. 20 czerwca Scharnhorst opuszcza Norwegię, będąc ciągle atakowanym z powietrza. Ataki nie przynoszą żadnych skutków, pancernik bezpiecznie dociera do Niemiec, gdzie przejdzie gruntowne naprawy. Będą trwać 6 miesięcy. Po zakończeniu napraw pancernik przechodzi testy na Bałtyku, by w grudniu 1940 roku dołączyć do siostrzanej jednostki. 28 grudnia 1940 roku oba pancerniki podejmują próbę przedostania się na Atlantyk, lecz w trakcie rejsu podczas sztormu uszkodzony zostaje Gneisenau. Oba pancerniki zawracają. 3 lutego 1941 roku przepływają cieśninę duńską. 8 lutego napotykają pierwszy konwój HX-106. Przeprowadzają atak, który zostaje przerwany ze względu na wykrycie pancernika HMS Ramillies. 22 lutego Niemcy zatapiają 4 statki handlowe, unikając starcia z Royal Navy i ich lotnictwem. Pomiędzy 7 a 9 marca atakują kolejny konwój, również zrywając kontakt ze względu na wykrycie innego pancernika HMS Malay.
16 marca 1941 roku Niemcy zatapiają 13 statków handlowych, 4 z nich zatapia Scharnhorst. Była to ostatnia akcja bojowa przed ponownym zawinięciem do portu. 22 marca Scharnhorst oraz Gneisenau zawijają do portu w Breście. Podczas operacji Scharnhorst zatopił 8 okrętów o tonażu około 50 tysięcy ton BRT. Podczas pobytu we francuskim porcie w Breście pancerniki Scharnhorst, Gneisenau oraz ciężki krążownik Admiral Hipper były celem brytyjskich nalotów. Zaplanowano przebazowanie siostrzanych pancerników oraz ciężkiego krążownika do Niemiec. Okręty opuszczają port w Breście i w dniach 11-13 lutego przedzierają się przez kanał La Manche do Niemiec. Podczas rejsu Scharnhorst zostaje uszkodzony poprzez bliskie wybuchy min morskich. Pancernik uda się do Wilhelmshaven na naprawy, które potrwają 8 miesięcy. Scharnhorst dostaje rozkazy, ma dołączyć do drugiego pancernika klasy Bismarck, Tirpitz i jego 9 niszczycieli, celem wykonania rejsu bojowego, rajdu na Spitsbergen, największą norweską wyspę. Zespół niemiecki miał ostrzelać wyspę, a dokładnie stanowiska rosyjskie. 6 września rozpoczyna się rajd niemiecki. Scharnhorst niszczy kilka baterii dział 76 mm oraz bardzo cenną stację meteorologiczną, która przekazywała aliantom informacje o pogodzie, które te informacje były bardzo kluczowe podczas planowania konwojów brytyjskich do Murmańska. Rajd kończy się sukcesem 9 września. Ostatni rejs Scharnhorsta. Bitwa o Przylądek Północny, grudzień 1943 roku. 25 grudnia 1943 roku Scharnhorst i kilka niszczycieli pod dowództwem kontradmirała Ericha Beya wyrusza w rejon północnej Norwegii celem zaatakowania konwojów JW-55B oraz RA-55A. Rozkazy wypłynięcia zostają przechwycone przez Brytyjczyków, którzy natychmiast reagując wysyłają liczne okręty celem przechwycenia i zatopienia niemieckiego pancernika. Następnego dnia z powodu złej pogody Bey wysyła niszczyciele na południe, pozostawiając Scharnhorsta samego, bez jakiejkolwiek eskorty, co okaże się fatalne w skutkach. Mamy 26 grudnia 1943 roku, godzina 9:30. Scharnhorst napotyka brytyjskie krążowniki lekkie Belfast, Norfolk oraz Sheffield. Po krótkiej wymianie ognia Brytyjczycy niszczą radar pancernika. Po raz kolejny Scharnhorst pozbawiony radaru nie jest w stanie celnie prowadzić ostrzału.
Pogoda pogarsza się. Admirał Bey nakazuje zawrócić w kierunku bezpiecznego portu w Norwegii. Uważa, że uda mu się uciec. Nie wie jednak, że śledzony jest przez brytyjskie krążowniki lekkie i płynie prosto w pułapkę. 3 minuty przed godziną 17 zgrupowanie floty brytyjskiej rozpoczyna ostrzał. W skład zgrupowania wchodzi m.in. pancernik Duke of York. Niemcy mimo zniszczeń zwiększają dystans między Brytyjczykami. Ciągle mają nadzieję, że uda im się uciec do norweskiego portu i ochronić okręt. Około 18:20 salwa z pancernika Duke of York trafia w maszynownię Scharnhorsta, skazując go tym samym na zagładę. Brytyjskie niszczyciele odpalają torpedy w stronę niemieckiego pancernika, który nie jest w stanie wykonać żadnego manewru celem uniknięcia torped. Pancernik zostaje ugodzony. Seria wybuchów torped kończy dzieła. Pancernik Scharnhorst zostaje posłany na dno. Na jego pokładzie ginie 1932 członków załogi, w tym kontradmirał Erich Bey oraz dowódca okrętu, komandor Friedrich Hinze. Brytyjskie niszczyciele HMS Scorpion oraz HMS Virago podejmują zaledwie 36 niemieckich marynarzy. Akcja ratunkowa zostaje przerwana. Powodem zaniechania dalszej akcji ratunkowej, co skutkuje pozostawieniem niemieckich marynarzy w wodzie, było niebezpieczeństwo storpedowania przez uboty. Tak kończy się historia pancernika Scharnhorst. Jeżeli chodzi o War Thunder, Scharnhorst kończy na tą chwilę niemieckie drzewko floty pełnomorskiej. I czy warto badać ten pancernik? Oczywiście, że warto. Obecnie jest to niezatapialna, można by tak powiedzieć, twierdza. No bo słuchajcie, ten pancernik potrafi bardzo dużo przyjąć, a swoją drogą jego czas przeładowania jest w stanie naprawdę bardzo dużo zdziałać, bo co 18 sekund jesteście w stanie oddać pełną salwę. Ja wam dziękuję za kolejny odcinek historyczny. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnego odcinka. Ja wam życzę dobrego dnia. Raczej się już w tym roku nie usłyszymy, więc również życzę wam szczęśliwego nowego roku. Cześć!